Pauza. Ja, dzisiaj mamy fuchę w robocie z kolegą Rafałem. Tak, robimy za elektryków. Musimy się tam dostać do lampek. Zaraz będziemy do góry jechać. Widok ładny. Jedziemy do góry, no.
O, duży świat, zobacz.
No nie, no.
A tu masz Skodę. Skoda.
A tam chłopaki działają. Prasa chodzi. Kaziu mi dźwig posprzątał. Maniuś laba.
A Tomek na wagę wjeżdża auto.
To Łukasz.
Łukasz?
Łukasz, Łukasz. A mamy dźwig wycofany.
Zobacz, jak leci.
O. Kaziu zamiata. A my jedziemy do lampy tam. Stara nasza fabryka HZM Steli, tak. Ogólny widok na placu, o, z góry to tak ładnie widać.
O, patrz, ile opon.
No ile miejsca tu jeszcze, ile te karoserii bym tu wpieprzył. Gdybym to od początku ja układał, to by to inaczej wyglądało. No, cały ogólnie nasz plac, no. I uwierzcie mi, że to najmniejszy.
3,5%, tak ustawiamy?
Dobra, bierzemy się za tą lampę.
Wiesz co, czy 3% na tym, jak to
To na razie.